Widzowie, ogólnie sorry, że mnie nie było jakieś pół roku, ale no miałem... Nie chciało mi się nagrywać. To jest mój powód. Ale mam coś ważnego. Znalazłem sposób. Dobra, nie znalazłem. Ściągnąłem od zagranicznego youtubera sposób na odpalanie mutacji niektórych. Zacznijmy sobie może od Rafsa, ja wam wytłumaczę, jak to się robi. Wybieracie sobie w friendly game pojedynki. Pierwszego zadymiarza dowolnego, drugiego chyba tam Rafsa, Rico, Spike'a i paru innych. A trzeci nie ma za bardzo. A trzeciego możemy... No drugi i trzeci będą mieli największe znaczenie, o ile trzecim się tak też da. Weźmy na przykład, kto tam był, Kruka. I ogólnie... Ogólnie ten zagraniczny youtuber nazywa się Ray, taki popularny dosyć. I uznałem, że to fajne w sumie tak sobie przedwcześnie odpalić mutacja. Nikt jakoś na YouTubie o tym nie nagrywał, polskim. Co jest dziwne. Bo zwykle tak jak się o czymś dowiedzą, to od razu nagrywają. Odpalamy gadżet i... I dajemy się zabić, no. Ale teraz odpali się coś ciekawego. Ponieważ... O! Widzicie to? Widzicie to? Co jest? Co jest? Ile tych strzał tu jest? Zobaczmy jeszcze raz. Odpalamy gadżet. Mm. Dajemy się zabić i zobaczymy, czy na kruku też to będzie. Czy nie? Tak jest! To patrzcie! Odbija się. Może nie było dobrze widać. Lagi teraz, serio. O, odbija się. Niestety na ult chyba to nie działa. O, ale kozacko! A przetestujmy sobie teraz jakiś... Rafsem się fajnie grało, Kruka bym sobie zmienił, bo jest taki średni jeszcze z tego co wiem. Ogólnie sorry za słabą jakość dźwięku, ale dosłownie mikrofon mi przestał działać i nagrywam to pod kołdrem. <laughs> Dla lepszej jakości dźwięku. Spike'a weźmy. Spike ma ciekawego hipera, jest dostępny. Nie hipera, mutację. Mutację, idioto, bo jest to mutację. Nie hipera. No i robimy to samo po prostu z Piperką. Poświęcamy ją dla wyższych celów. Czy ten ból mnie kiedyś o w końcu. I teraz robimy olimpiadę odbić. Bam, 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 bam. To jest takie kozackie. Co jest, bratku? Już nie mogę się doczekać, żeby to w prawdziwej grze zastosować.
No, tylko trzeba pamiętać, żeby odbijać to. Bo jak nie odbijasz, to nie doleci. Czy ja nie użyłem gadżetu? Dobra, ale mutacja będzie dostępna, nie? Tak jest! Tego się nie da uniknąć! Tego się nie da uniknąć! Co jest? Tego się nie da uniknąć. Jeszcze z, kurw, z kurwbolem, z kurwbolem jeszcze nie. Nie, to jest za mocne, to jest za mocne. Hmm. To jest przemocne. Bam, bam. O, zróbmy jakieś w trzy kierunki, te trzy. Raz, dwa, trzy. Bam. I koniec botów. Fajne, fajne. Jeszcze chyba jednego zadymiarza można. Czy tam dwóch? Na pewno Rico jeszcze jest dostępny z tych, co... Ten, z tych, co testowałem. Rico, tutaj mamy Rico i... O mój Boże. Kto tam jeszcze? Mm. Nie pamiętam, czy ktoś jeszcze był szczerze. Chyba już nie. A, jeszcze chyba ten. El Primo, ale to niezbyt widowiskowe, szczerze. Gdzie jest El Primo? Pewnie na dwudziestej go mam. O, Ninita El Primo. No i lecimy. Dziwne, że tak mało osób jeszcze o tym nagrało, bo to jest bardzo ciekawe. Choć pewnie zanim to wrzucę, to już Tori to wrzuci, bo Tori jest w ogóle jakimś speedrunnerem. No, dajmy sobie trochę ulta, bo na Primo będzie ult potrzebny. I dajmy się zabić. Oczywiście z użyciem gadżetu. I czy będzie mutacja do Rico? Chyba jest! Na pewno jest, to się tak odbija. I bam bararam bararam bararam, bam bararam bararam bararam, bam bararam bararam. Czy jeszcze odbija? O mój Boże, o mój Boże, o mój Boże, o mój Boże. Dobra, też trzeba naładować ulta i po prostu dać się zabić. Żeby przetestować Primo. Primo szczerze nie jest taki fajny. I jest jakby większy zasięg ulta. Nie wiem, czy jest ten hiper szczerze, znaczy ta mutacja szczerze. Wygląda jakby była, z drugiej strony nie jestem pewien. Jeszcze chcę tylko jedną rzecz na szybko przetestować. A mianowicie <laughs> zły gadżet, zły gadżet ustawiłem, ale ogólnie chciałem przetestować jeszcze gadżet do Rico. To byłoby ciekawe. Po co mi ten wczesny dostęp? YouTuber znajdzie sposoby. Mały.
A lecimy. Teraz stoimy w jakimś miejscu ciasnym i walnijmy gadżecik. I uwaga, bam, bararam, bararam, bararam. <laughs> To jest też śmieszne. To jest też śmieszne, to jest takie O P. Tam jeszcze kulka leciała, przez całą mapę przeleciała chyba. Bam, bararam, bararam, bararam. Runda przegrana, aha. No ale primo go dojadę. Ja się nie staram tutaj wygrać. I juhu! No witam, witam. A teraz pojedynek najokrąglejszych zadymiarzy. Nie, to ból by musiał być. Mm, mamy tu! Cieszę się, że wygrałem z botami. Kim się stałem. Dobra, to tyle w sumie to chciałem wam pogadać. Nara.